Drodzy Państwo, bardzo dużo się mówi o złej sytuacji osób, które chcą kupić dom, mieszkanie lub nieruchomość, lub też które kupiły i mają teraz wysokie kredyty. Ale bardzo mało się mówi o tych ludziach, a podejrzewam, że może być ich nawet większość, która właściwie kupiła mieszkania, wybudowała domy i bardzo mocno zyskała na obecnej sytuacji, bo ich mieszkania, drodzy Państwo, na przykład jeżeli ktoś kupił mieszkanie w Polsce 3 lata temu czy 4 lata temu, to w wielu przypadkach takie mieszkanie dzisiaj jest nawet 100% droższe. Tak jest. Drodzy Państwo, wielu Polaków bardzo mocno wzbogaciło się w 4 lata i to jest prawda. Drodzy Państwo, tak naprawdę bardzo dużo ludzi w Polsce wzbogaciło się na kupnie mieszkania, mimo to, że dzisiejsze oprocentowanie jest bardzo wysokie. Oczywiście mówi się tylko o złych stronach obecnej sytuacji i tego, co przyjdzie, a zapomina się dodać, że bardzo dużo ludzi na tym zyskało, prawda? I problem w tym także jest taki, że ci ludzie, którzy bardzo mocno zyskali, także będą i otrzymują pieniądze podatnika na swoje inwestycje, drodzy Państwo, czyli biedni płacą na tych, co się wzbogacili, a potem ci, co się wzbogacili, płacą na tych biednych, a następnie to się wszystko odbiera od wypłat, prawda, i mieli w czymś, co się nazywa urzędy państwowe. No i tak właśnie wszyscy sobie biedniejemy. Prawda, z pieniądze z kupki na kupkę się przerzuca, tak odpowiednio do niestety propagandy. To jest związane z biznesem, z ekonomią, z finansami, z inwestowaniem w nieruchomości, w inwestowanie w waluty. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Tysiące, setki tysięcy ludzi, wiele rodzin wzbogaciło się w ostatnich latach bardzo, bardzo mocno. Wystarczy sobie pomyśleć, że jeżeli ktoś kupił 3 lata temu w jednym z polskich miast odpowiednie mieszkania, nieruchomości, na przykład za 500 tysięcy złotych, to w wielu przypadkach te mieszkania sprzed 4 lat, które kosztowały 500 tysięcy złotych, czy sprzed 5, dzisiaj są warte 1 000 000 złotych. I drodzy Państwo, i takie osoby, które na przykład 5 lat temu zaciągnęły kredyt na mieszkanie za na przykład 600 tysięcy złotych, dzisiaj ich mieszkanie jest warte 1 000 000 złotych. Co to oznacza? Co to oznacza, że taka rodzina zarobiła w 4 lata 400 tysięcy, gdyby sprzedała takowe mieszkanie. Każdy by chciał tyle zarobić. Drodzy Państwo, to jest 100 tysięcy euro, to jest bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
I mało się o tym mówi, co prawda ta rodzina dalej ma kredyt, prawda, ale na przykład tej rodzinie zostało już tylko 400 tysięcy złotych kredytu, ale mają za to mieszkanie, które jest warte 1 000 000 złotych, drodzy Państwo, tak? A dodatkowo mogą robić nadpłaty tego kredytu, bo rzeczywiście im oprocentowanie bardzo mocno wzrosło i mogą robić sobie nadpłaty tego kredytu, czyli te raty w ogóle będą takie nieznaczące. Mimo to obecny rząd polski, co będzie dalej podwyższać oprocentowanie, drodzy Państwo, bazowe, będzie dopłacał takim ludziom pieniądze z naszych pieniędzy. <clears throat> Z pieniędzy podatnika, z pieniędzy, proszę Państwa, ludzi, którzy pracują po 16 godzin. Bo, drodzy Państwo, ludzie samozatrudnieni, mali przedsiębiorcy, średni przedsiębiorcy nie pracują 8 godzin. Taki człowiek pracuje zawsze. Zawsze jest myślą w pracy, zawsze pracuje, odbiera telefony, chociażby myśli o pracy, dba o swoją firmę i tak dalej. Przepraszam, wezmę łyka kawy. Tak więc ostatnie lata to czas wielkiego wzbogacenia się Polaków, chociażby w ten sposób na papierze, prawda? No ale niestety z tych ludzi bardzo często w polskiej telewizji obecnie robi się biedaków, co jest dziwne co najmniej, prawda? Bo rzeczywiście są ludzie, którzy na przykład głupio kupili na górce cenowej na przykład w ciągu ostatniego roku mieszkania za 1 000 000 złotych na niezamrożone oprocentowania, co jest winą oczywiście polskiego rynku bankowego, a właściwie troszeczkę rynku politycznego i bankowego, że nie wprowadzono w Polsce zamrożonych oprocentowań, tak jak w systemie anglosaskim, dzięki czemu moglibyśmy podwyższać obecnie oprocentowanie i mogłoby to ta inflacja lżeć i ludzie byliby szczęśliwsi. Ale niestety jest tak, jak jest. Ale zanim przejdę do dalszej części historii o tym, jak tysiące, setki tysięcy ludzi w Polsce, może nawet miliony wzbogaciło się o setki tysięcy złotych, nawet wzbogacało się nawet 100 tysięcy złotych rocznie. Bardzo proszę o subskrypcję tego kanału na YouTube. Będę bardzo wdzięczny. Bardzo dużo ludzi mnie ogląda, ale bardzo mało subskrybuje. Dziękuję serdecznie za subskrypcję i przechodzę dalej. Tak więc, drodzy Państwo, mało się o tym mówi, ale właśnie bardzo dużo ludzi, którzy kupili na przykład 4 lata temu, 5 lat temu, nawet 3 lata temu mieszkanie za na przykład 500 tysięcy lub 600 tysięcy. Dzisiaj ich mieszkanie potrafi być warte nawet 1 000 000 złotych. Oczywiście teraz te ceny spadają, bo jeżeli chcieliby zainkasować ten 1 000 000 złotych z tego mieszkania, to musieliby je sprzedać przed podwyższaniem oprocentowania i wtedy, gdy były te ceny nieruchomości wysokie, a jeszcze oprocentowanie było niskie, prawda?
Czyli teoretycznie musieliby kogoś na minę wrzucić, prawda? A jeszcze bardziej bezpieczne są takie osoby, które zamroziły sobie kredyty w ciągu ostatnich 2 lat na tych bardzo niskich oprocentowaniach, bo w Polsce są zamrożone, drodzy Państwo, kredyty, są kredyty z oprocentowaniami stałymi. Tylko jest to jeszcze rynek dziewiczy, rynek ja no powiem wprost, no, zbrodniczy moim zdaniem w jego konstrukcji. Bank sam w sobie nie jest zły, ja zawsze powtarzam, kredyt sam w sobie nie jest zły. Drodzy Państwo, polityk sam w sobie też nie jest zły, ale jeżeli system jest ustawiony tak, że wyniszcza rodziny, że wyniszcza inflacją, że wyniszcza ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie, to wtedy taki system jest zły. Ale powracając do ludzi, którzy obrzydliwie się wzbogacili, to wyobraźmy sobie właśnie rodzinę, która 4 lata temu kupiła mieszkanie za 600 tysięcy złotych. Dzisiaj to mieszkanie jest warte 1 000 000 złotych. Kredytu takiej rodzinie zostało 400 tysięcy złotych, czyli na czysto mają 600 tysięcy złotych, gdyby sprzedali taki dom, drodzy Państwo. I na przykład są tacy ludzie, ja takich znam, że oni na przykład narzekają, że im rata urosła. Ja wtedy mówię, słuchajcie, jak narzekacie, nie stać was na ratę, to nadpłaćcie kredyt, prawda? Macie 3 samochody, no sprzedajcie jeden samochód, nadpłaćcie kredyt, to ta rata wam zmaleje, prawda? No, taka jest prawda, drodzy Państwo. Co więcej, ludzie w rzeczywistości, którzy nie są w stanie nadpłacić kredytu, a te raty im drastycznie wzrosły, jeżeli na przykład mają mieszkanie, kupili 4 lata temu za 600 tysięcy, pozostało im 400 tysięcy kredytu i uważają, że mają za wysokie raty, ale ich mieszkanie jest warte 1 000 000 złotych, prawda? No to przecież mogą sprzedać, drodzy Państwo, to mieszkanie za 1 000 000 złotych. No, oczywiście, jeżeli ktoś kupi, bo trudno teraz sprzedać, za 1 000 000 złotych mogą spłacić 400 tysięcy złotych kredytu i mają na czysto 600 tysięcy złotych, drodzy Państwo, w gotówce. Przecież mogą sobie za 600 tysięcy złotych kupić mniejsze, tańsze mieszkanie i żyć bez kredytu lub wziąć te 600 tysięcy złotych, drodzy Państwo, wymienić na euro, wyjechać, nie wiem, na Majorkę, na, nie wiem, Wyspy Kanaryjskie, nie wiem, do Chorwacji, nie wiem, tam gdzie jest tanio, drodzy Państwo, nie wiem, do Grecji, do Hiszpanii, gdziekolwiek i mogą tam sobie kupić za to podobny apartament, bo tam w obecnej sytuacji ceny mieszkań są nawet 30, 40, a nawet 50% niższe, a nawet 60% niższe niż w Polsce. Drodzy Państwo, i mogą żyć bez kredytu, bez zimy, bez smogu i tak dalej. Więc naprawdę wielu ludzi ma bardzo dobrą sytuację obecnie. Bardzo, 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 bardzo dobrą. Ale o tym się nie mówi na przykład, prawda? W jeszcze lepszej sytuacji jest bardzo dużo ludzi, którzy kupili, drodzy Państwo, na przykład 3-4 lata temu, tak jak pisałem, że w Polsce jest okienko, że w danym przez wiele lat pisałem, że w Polsce pojawiło się wspaniałe okienko. Przepraszam, kawy łyka.
Drodzy Państwo, powiedziałem, że w Polsce powstało piękne okienko, dzięki któremu na przykład jeżeli mieszkaniec Londynu, mieszkaniec Manchesteru, mieszkaniec Brukseli, nie wiem, mieszkaniec Berlina sprzeda na przykład swój dom, <laughs> bo w rzeczywistości bardzo często tak jest, że <laughs> zagrzybiały dom z karaluchami z Londynu potrafi kosztować 500 tysięcy funtów. Jeżeli taka osoba sprzeda ten swój dom za 500 tysięcy funtów, a funty wymieni po kursie 6 zł, gdy mieliśmy właśnie 6 zł w marcu bodajże, dzisiaj funt 5,70 i wymieni po kursie 6 zł, to taka osoba zainkasuje, drodzy Państwo, bagatela 3 miliony złotych. Czyli to tak jakby wygrać 3 razy w milionerach, prawda? 3 miliony złotych. Drodzy Państwo, do niedawna za 3 miliony złotych można śmiało kupić 10 małych apartamentów. Osoba, która by kupiła 10 małych apartamentów, drodzy Państwo, 3 lata temu za 3 miliony złotych mogłaby mieć za 3 miliony mogłaby mieć 10 apartamentów, drodzy Państwo. Dzisiaj te apartamenty, gdyby akurat mieć 3 miliony złotych 3 lata temu, 4 lata temu, dużo ludzi tak porobiło 4 lata temu, to dzisiaj te apartamenty po tych zawyżonych cenach są warte na przykład 5 milionów złotych. <laughs> Tak więc wielu ludzi sprzedając, słuchajcie, drodzy Państwo, dom w Londynie za 500 tysięcy uzyskało na przykład albo 600, albo 400, około na przykład 2,5 miliona złotych. To można było kupić jeszcze 3 lata temu 10 małych apartamentów. W jednym zamieszkać, 9 wynająć i żyć do końca życia, drodzy Państwo, jak brytyjska arystokracja. A dzisiaj te apartamenty, nie dość, że dzisiaj jest bardzo drogi wynajem, tak, to bardzo dużo można zainkasować za wynajem, to dodatkowo te apartamenty dzisiaj kosztują nie 3 miliony złotych, drodzy Państwo, a 5 milionów złotych. No, znaczy nie mówię, że wszystkie, ale są takie sytuacje, w których te apartamenty podrożały nawet do 6 milionów złotych. Są takie sytuacje i jest ich bardzo dużo. Czyli taka osoba tylko sprzedając dom w Londynie bardzo drogo, kupując dużo małych mieszkań, dużo takich mieszkań chodliwych pod wynajem, mogła dorobić się majątku na całe życie w rzeczywistości, drodzy Państwo. Na całe życie. Na całe życie, bo 10 mieszkań, które dzisiaj są warte 5 milionów złotych i one są wynajmowane, to jest majątek. Prawda? I w ten sposób można było się wzbogacić. Czy dzisiaj można taki ruch uczynić, żeby sprzedać za 500 tysięcy złotych w Londynie? Oczywiście, że można. Ceny nieruchomości obecnie drastycznie spadają, drodzy Państwo.
Oczywiście jeszcze nie są bardzo niskie, no już się nie kupi tego na pewno w Gdańsku, czy w Sopocie, czy w Gdyni, tak jak było okienko 3-4 lata temu, a nawet chyba jeszcze 2 lata temu takie było małe na początku tego wszystkiego. Teraz jest gorzej, ale już niedługo te ceny mogą bardzo, bardzo mocno spaść, nawet 40%. Wszystko zależy od tego, jak wysokie będzie oprocentowanie w Polsce i jak mocno będziemy drukować pieniądze. Czy będziemy w ogóle drukować te pieniądze i jak mocno będzie podwyższane oprocentowanie i jak długo zostanie na bardzo wysokim poziomie. To te ceny nieruchomości mogą spaść na 40%. Oczywiście, że najmocniej spadają ceny drogich mieszkań, drogich apartamentów, drogich domów, drodzy Państwo, a najwolniej spadają tych małych, prawda? Bo jak kogoś nie stać na duży, to kupi mały. Więc one są najbardziej chodliwe, choć było bardzo dziwne zjawisko w Polsce 3 lata temu, chyba jako pierwszy o tym pisałem i nagłośniłem temat i o dziwo po miesiącu po moim artykule wszystkie te małe apartamenciki zniknęły. Otóż napisałem artykuł, w którym opisałem sytuację w polskich miastach, w dosyć atrakcyjnych, drodzy Państwo, miejscach polskich głównych miast. Było bardzo dużo takich małych apartamencików, brzydkich, małych, ale za to jarych, po 20 tysięcy euro, czyli po 80 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych, drodzy Państwo, po 120 tysięcy złotych i po miesiącu <laughs> okazało się, że to wszystko zniknęło. To wszystko zniknęło. Nie wiem, kto je wykupił, no ale poznikały. No, jakiś inwestor chyba przeczytał mnie i stwierdził, że w sumie no, jak ma 30 milionów czy 50 milionów, no te 50 milionów może podzielić na tyle apartamentów, to może wykupić 50, nie wiem, 5 tysięcy takich, nie wiem, 5 milionów po 100 tysięcy to jest 50 takich apartamentów. To przy 50 milionach, drodzy Państwo, 50 milionów podzielić na 100 tysięcy, no to można by tylko wykupić 500 takich apartamentów, prawda? No ale właśnie tak na rynku było tak z 1000, 2000, ja tak patrzyłem, z 1000 do 2000, może 3000 takich małych apartamencików było i one kosztowały 100 tysięcy, których generalnie już nie ma, prawda? I one dają bardzo duży wzrost teraz, no bo jeżeli się je kupiło po 100 tysięcy wcześniej, czy po 80, no to samo przez siebie, prawda? Czy dzisiaj można sprzedać dom na przykład w Londynie, czy w Unii Europejskiej, na przykład w Paryżu, czy we Francji, czy w Niemczech, czy w Holandii, czy w Belgii, czy w Szwecji, Finlandii, Norwegii? Oczywiście, że można. Dzisiaj euro jest hiper, hiper, hiper drogie. Funt już jest słabszy, ale euro jest hiper drogie. Dolar amerykański jest hiper drogi. Więc na przykład jeżeli ktoś ma dom lub mieszkanie, apartament, na przykład, no, drodzy Państwo, nie wiem, w Brukseli, w Amsterdamie, w Berlinie, w Munich, w Drodzy Państwo, czy w jakimś innym mieście europejskim, w których te mieszkania są nominowane w euro, to wtedy może bardzo dużo zyskać, ze względu na to, że mieszkania już niedługo w Polsce bardzo, bardzo mocno spadną, a kurs euro bardzo dalej się mocno utrzymuje. Tak więc jeżeli założymy, że ktoś ma apartament za 500, na przykład w Bawarii za 500 tysięcy euro i sprzeda ten apartament za 500 tysięcy euro, to zainkasuje pi razy drzwi, no troszeczkę mniej, ale pi razy drzwi prawie 2,5 miliona złotych. To znaczy mniej tam 2 300, prawda? 2 miliony 300 tysięcy, ale liczmy 2,5 miliona złotych, żeby było łatwiej. No i za 2,5 miliona złotych już śmiało można kupić 10 małych apartamentów. Ja widziałem, w Poznaniu są takie apartamenty po 270-280 tysięcy. No te dzielnice takie nie są najlepsze, ale co za różnica, i tak się wynajmą pewnie. Czyli za 2,5 miliona złotych śmiało można kupić, nie wiem, w takim Poznaniu, czy w jakimś innym mieście, nie wiem, na Śląsku. Nie wiem, jak się na Śląsku wynajmują, ale w Poznaniu no można kupić 10 takich apartamentów za 2,5 miliona złotych bez żadnego problemu i w sumie nie trzeba dalej w życiu pracować, bo jeżeli każdy taki apartament może przyniesie, drodzy Państwo, nie wiem, 1500 złotych na czysto, plus wzrost ceny takich mieszkań, bo wiadomo, że teraz spadną, ale potem wzrosną, bo ceny nieruchomości zawsze trzymają wartość ponad inflację w dłuższym okresie. Wiadomo, że są wielkie wzrosty, że to jest przesada i wtedy jest spadek cen nieruchomości, ale na przykład w następnych latach te ceny znowu zyskują, znowu zyskują, bo wypłaty idą do góry, ludzie mają coraz więcej pieniędzy, tam się drukuje, ten kredyt powstaje, prawda? I te ceny mieszkań wracają <clears throat> do swoich wysokich wartości. Oczywiście niektóre mieszkania są po prostu za drogie czasem i one nigdy nie wrócą do swojej normalnej wartości, bo się szybciej zestarzeją. Ale generalnie w dłuższym okresie czasu to się opłaca. Więc dalej w Polsce można kupić za 2,5 miliona złotych prawie 10 apartamentów. Pamiętajmy, że jak przyjdziemy z taką kasą, to jak płaci się gotówką tu i teraz, dzisiaj mówi się 10, ja chcę 20% taniej, panie, dawaj. On powie ok, dawaj i jest załatwione, prawda? Tak więc w Polsce dalej można się wzbogacić. O to chodzi, że w Polsce jest bardzo, bardzo mało mieszkań, one są potrzebne. Ludzie nie mają gdzie mieszkać, wynajem jest bardzo drogi, jest obrzydliwie drogi, jest bardzo drogi. Tak więc dalej opłaca się mieć mieszkania. Oczywiście nie opłaca się kupić drogich mieszkań, które mogą stracić na wartości 40%, bo to jest bardzo, bardzo duży problem i już szybciej więcej pieniędzy dostaniemy, trzymając pieniądze w pieniądzach, na zwyczajnym koncie bankowym. Ale oczywiście tutaj <laughs> podchodzi nam sytuacja, w której raczej nie warto trzymać pieniędzy w pieniądzach, bo jednak na samym końcu, jeżeli dojdzie do inflacji 50%, może dojść do totalnego załamania i lira turecka na przykład może być dobrym przykładem, że w Polsce też lira turecka że polska złotówka może stać się lirą turecką i tak dalej, więc warto wprowadzać dywersyfikację ryzyka, a jeżeli ktoś chce zachować kapitał, to warto właśnie mieć takie twarde aktywa, prawda? Real estate, dlatego to się nazywa real estate, bo to jest real, bo to jest realny, drodzy Państwo, realne aktywo, realne aktywa, real estate. Dlaczego tak się nazywa? Real, prawdziwe. Prawdziwe, prawdziwe złoto, drodzy Państwo, prawdziwe srebro, prawdziwa nieruchomość, prawdziwe grunty, prawdziwe brylanty, prawdziwa biżuteria. Co do biżuterii trzeba też pamiętać, że biżuteria też, jeżeli chodzi o jej cenę, to teoretycznie w dłuższym okresie czasu może rosnąć, ze względu na to, że biżuterię trzeba wyrabiać, a żeby ją wyrabiać, to trzeba płacić, a zarobki zawsze rosną. Więc sama sztabka złota też rośnie w dłuższym okresie czasu, ale sztabki złota nie trzeba wyrabiać, prawda? A biżuterię trzeba wyrabiać, tak jak nieruchomości, więc same nieruchomości zawsze też muszą drożyć, no bo trzeba je jakoś wybudować, wyremontować, trzeba komuś za to zapłacić, prawda? W pewnym momencie oczywiście nikt nie ma na to pieniędzy i dochodzi do wielkiej depresji i kryzysu, że nie opłaca się kupować, ale nie opłaca się budować, nie opłaca się wynajmować, nic się nie opłaca. A? Niestety tak jest. Tak? <clears throat> Tak więc bardzo dużo ludzi się wzbogaciło, drodzy Państwo, bardzo dużo ludzi się wzbogaciło na tym kryzysie, bardzo dużo ludzi się wzbogaca, drodzy Państwo, na tym, co się dzieje w Polsce, na tych przykrych sytuacjach. Bardzo dużo ludzi się wzbogaca, bardzo dużo ludzi ciągnie pieniądze, rentę z podatków Polaków na rzeczy, które w ogóle nie generują pieniędzy, które nie generują bezpieczeństwa, które nie generują wzrostu gospodarki. Bardzo dużo, drodzy Państwo, nawet tego się nie da tutaj przedstawić, bo no lepiej nie, ale drodzy Państwo, tak jest, że bardzo dużo ludzi, przede wszystkim związanych z pieniędzmi podatnika, bo są firmy, które dostają pieniądze podatnika i one dzięki temu sobie żyją i zarabiają, ale nie do końca dokładają, że tak powiem, wartość dodaną do gospodarki. Oni po prostu mają te pieniądze, bo mają. No i tyle. Dostają, coś tam robią, ale generalnie on to wartości nie daje, tylko zabiera czas, energię i chęci. Tak więc, drodzy Państwo, jeżeli znacie jakieś źródła dochodu, zysku, które obrzydliwie wzbogaciły bardzo dużo ludzi, tak jak nieruchomości, obecnie dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie o tym porozmawiam. A tymczasem sprawdźmy, co się dzieje na polskich rynkach, drodzy Państwo. Aby się wspomóc, można wejść na dobryruch.co.uk. Wspominam, że Dobry Ruch znajduje się tylko na domenie dobryruch.co.uk.
a nie żadnej innej. Tak więc wchodzimy na dobryruch.co.uk. Jeżeli to się nie zawali, jeżeli nie spadnie ta inflacja, jeżeli sytuacja geopolityczna się nie skończy, jeżeli dalej będą drukowane pieniądze, może wchodzimy w wieloletni okres właśnie drukowanych pieniędzy i podwyższonego oprocentowania jednocześnie, bo też jest taka strategia ekonomiczna, o której w Polsce no, mało się mówi, ale to jest taka strategia właśnie ciągłego podwyższania, wysokiego oprocentowania z jednej strony, a z drugiej zalewania drukowanymi pieniędzmi gospodarki, prawda? Na przykład w Wielkiej Brytanii taka była strategia od wielu, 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 wielu lat bardzo niskiego oprocentowania i drukowania pieniędzy, prawda? Czyli tak zwanego quantitative easing. I teraz wchodzimy, tak troszeczkę to tak wygląda, że wchodzimy w taki okres wysokich oprocentowań, ale drukowania pieniędzy, prawda? Czyli to będzie oznaczać, że ta złotówka, mimo tego podwyższania oprocentowania, mimo podwyższania oprocentowania euro, mimo podwyższenia oprocentowania dolara, to jeżeli oni będą to podwyższać oprocentowania, to oprocentowania i tak zostaną na wysokim poziomie. Aspekt ceny złotówki do tych głównych walut będzie dalej na takim niskim poziomie jak dzisiaj, ale przy okazji będą drukować pieniądze i będą tam rozdawać swoim tam grupom społecznym, wyborcom, zagranicznym biznesom i tak dalej, prawda? Bo przez 2 lata, no przecież obecny rząd w Polsce, jeżeli mówimy o biznesie, o gospodarce, o ekonomii, finansach, drodzy Państwo, to przez ostatnie 2 lata rząd w Polsce zamiast Polakom dać pieniądze, jak już musiał dać komuś, no to powinien dać ludziom, tak mi się wydaje, no to dał zagranicznym korporacjom, które w Polsce na przykład nie płacą podatków. Jest to kuriozum chyba na skalę świata, żeby coś takiego się wydarzyło, ale tak się chyba właśnie wydarzyło, drodzy Państwo. No niestety mamy takie czasy. Jak na razie widzimy, sytuacja nie jest za dobra. 5, więc jest źle. Oczekujemy tego wielkiego załamania wreszcie. No, miejmy nadzieję, że ono nadejdzie, że wreszcie złotówka za dolara będą płacić 3,50 za pół roku czy za rok, że polska giełda wzrośnie, tak jak zawsze wzrastała po wielkich spadkach, że polska złotówka tak jak zawsze po wielkich spadkach umacniała się do bardzo silnych pozycji. I tak jak zawsze, znaczy z cenami nieruchomości troszeczkę jest inaczej, bo u nas rynek nieruchomości troszeczkę jest dziewiczy, właściwie bardzo jest dziewiczy, no ale generalnie z nieruchomościami tak jest na zachodzie i ogólnie odkąd się monitoruje te ceny, to tak jest, że te ceny nieruchomości rosną, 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 bardzo mocno rosną, a potem sobie spadają, prawda? I potem znowu jest odwilż, zaczynają znowu rosnąć, rosnąć, rosnąć i wielu ludzi właśnie się wzbogaca, tak jak mówiłem na początku. No ale to trzeba wiedzieć, że kupujemy wtedy, gdy jest tanio, sprzedajemy, gdy jest drogo, kupujemy, gdy jest tanio, sprzedajemy, gdy jest drogo i na tym polega właśnie inwestowanie. W tym materiale to już wszystko.
Zapraszam do subskrybowania Formuły Nieruchomości UK na YouTube, o danie łapki w górę, a także o komentarz do tego filmu. Będę bardzo wdzięczny. Do usłyszenia. Życzę miłego dnia.